Kilimandżaro, dach Afryki. Nie trzeba być takim górołazem, żeby tu wejść. Ale to nie znaczy, że można tę górę lekceważyć.
Co za parszywe miejsce.
Bo Kilimandżaro potrafi pokonać nawet największego twardziela.
Jesteś twardy? Jesteś?
Bardzo jest mi z tym źle. Zapraszam Was na finałowy odcinek z wyprawy na najwyższy szczyt Afryki, który jest czwartym z siedmiu szczytów na mojej drodze do zdobycia korony ziemi. Proszę Państwa, jak dobrze wiecie, już tutaj idziemy, jesteście z nami od paru dni i sami widzicie, jakie są widoki przepiękne, ale wydaje mi się, że dzisiaj dosłownie jest top topów. Mamy najpiękniejsze widoki naszego ziomala, ale patrzcie, Kili odsłonięte. Nie ma chmur, mamy Kili. I do tego takie chmury się tam ładne pojawiły, ale no stary, to przecież to jest
Pięknie to wygląda.
masakra, nie? Zupa czeka, ale może poczekać, nie? Poczeka sobie zupa chwilę.
No. Zupa z kości
Pięknie. Proszę Państwa, dwa słowa, bo nie więcej nie trzeba.